Tegoroczne ferie spędziliśmy w Szczawnicy. Zaczęło się od niesamowitych widoków. TatryBielskie. Mieliśmy dosłownie na wyciągnięcie ręki. Pierwszy punkt naszej wyprawy to Słowacja. Wszyscy wjechaliśmy gondolą na Magurę Spiską, by dotrzeć na szczyt, z którego oglądaliśmy wspaniałe widoki. Na górze wybraliśmy się na kładkę nad drzewami. Było super. Mimo że zmagałam się z dużym lękiem wysokości, ale walczyłam dzielnie i udało mi się nie trzymać kurczowo barierki. Natomiast wiatr był bardzo silny, więc z dziewczynami nie udało się wejść na samą górę. Ale i tak widoki były niezapomniane. A Grzesiek sam dzielnie wszedł na sam szczyt wieży. Kolejnym przystankiem była Jaskinia Bielańska. 70 minut pod ziemią, wśród niesamowitych formacji skalnych. Zobaczyliśmy ogromne sale, podziemne jeziorka i fantazyjne nacieki. Tempo było ekspresowe, ale to jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie widziałam. Ale to nie koniec naszego zwiedzania. Odwiedziliśmy dwa zamki. W Niedzicy i w Czorsztynie. Zamek w Niedzicy to niezwykła budowla o burzliwej historii. Przez wieki był miejscem, w którym gromadzono skarby. Zamek ma również swoją legendę, która mówi o ukrytym skarbie Inków, który miał tu trafić w XVI wieku, gdy uchodźcy z Ameryki Południowej przybyli do Polski. W środku można zobaczyć m.in. dawną sypialnię czy jadalnię, co pozwala poczuć atmosferę dawnych czasów. W Czorsztynie natomiast zachowały się głównie ruiny, ale spacer po tym miejscu ma swój taki wyjątkowy klimat, szczególnie gdy patrzymy na panoramę gór.
Podczas wycieczki nie zabrakło oczywiście jeżdżenia na łyżwach i nartach. Dziewczyny szalały na stoku. Nawet ja odważyłam się pojeździć z nimi. Było super.
Ostatnim naszym punktem wycieczki był WąwózHomole. Brak śniegu wcale nie przeszkadzał, bo widoki i tak były niesamowite. Dźwięk wody odbijał się od skał, dodając magii tej wędrówce. Dotarliśmy do miejsca, gdzie widok na szczyt skały zapierał dech w piersiach. Podczas wyjazdu nie mogło zabraknąć też prawdziwej góralskiej uczty. W jednej z knajp spróbowaliśmy tradycyjnych dań. Było pysznie, można było potańczyć, poszaleć przy wspaniałej góralskiej muzyce. Ferie pełne wrażeń, emocji i nowych doświadczeń i zdecydowanie jedne z najlepszych.